Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Batman Arkham City A C, not A C D C, but Arkham City D C D C. A ty szmato. Ma mogę to jakoś ominąć? Czekajcie, może to już wybuchło. Bo stracę całe życie, lepiej już tam nie idźmy. Okej, tu są jakieś trupy, nie wygląda to za przyjaźnie. Ale za to możemy iść na górę, gdzie jest lepiej. Mam nadzieję. Hello. Co się dzieje? O nie, Batman znowu traci życie. Oj, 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 nie schodź. Batman, żyj. Nie. Kto to?
Bruce, you can hear me, can't you?
Rodzice?
You need to step into the light. Your father and I are waiting.
Nie, nie możesz jeszcze, Batman.
We've missed you so much.
Bruce, nie możesz, jeszcze musisz ocalić cały Gotham.
You have to do it.
Nie słuchaj ich, błagam cię, Jezu, co ja, czemu ja się tak ekscytuję?
We need you to do it, Bruce. Bruce?
Bruce! Bruce!
Bruce.
Can you hear me? Your vitals, they're dropping. It's like they're in free fall. You need to find whatever you're looking for now.
O.
How long have I got?
Oh, thank God. I'm not going to sugarcoat it. At this rate, I'd say minutes. Seriously, Bruce, you need to tell me what you want me to do. What do I get Robin to do? You know, if you don't...
I'll make it.
Batman, czemu ty taki jesteś Zosia Samosia? To jest niebezpiecznie, izba demona, czyli raz gula. A ty tak... Kurczę, Batman by się ogarnął, to jest naprawdę jeszcze niebezpieczne, jesteśmy w samym centrum, w samej bazie. A ty jesteś chory, nic nie możesz robić.
You should have listened to my warning. There are no friends to save you down here. Stop!
Oho, ho. Czyżby to była kochanka Batmana? A nie powiem. Jeszcze go chlasła w łeb.
Hello, Talia.
How did you find us?
I recognized your personal guard. It was just a matter of following her.
Please, mistress, he tricked me. Leave. I will deal with you later. You didn't need to get yourself arrested to see me, Bruce. After that night we spent in Metropolis, you could have just called.
Mm, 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 mm.
I'm not here for you. Where's Ra's? If he's dead again, I need you to wake him up.
Only a true successor may stand before the great Ra's al Ghul. My father always intended us to be together, to command his army. Just imagine it. You, me, a better world.
Mm, mm.
Your face! What happened?
I'm here to take my place at your side.
You wish to become an assassin. Why should I trust this change of heart?
You saw my face. Does it look like I have a choice?
Are you prepared to take the demon trials? You must show you are willing to take a life to save the world.
I'm ready.
No to zaczynamy.
Then let the trials commence.
Zaczynamy próby. Tylko wiesz co?
Thousands of warriors have fallen in pursuit of the demon.
No piernicze. Dobra.
Would-be successors have proven to be nothing more than children battling the enormity of creation.
Patrzmy się na kwiatki.
I've seen worse.
Widziałem.
Nothing can prepare you for what comes next. Destiny will decide your fate.
Ja pierniczę.
I won't fail.
I have heard these words a hundred times. Let us hope you are correct.
No mam nadzieję. Tylko co się tu stanie? Co ja zrobię? Ja muszę przeżyć. Już umieram. Pomóż mi, Talio, błagam.
Your journey begins through this door.
Let's get started.
Let's get started.
Are you sure, Bruce?
Tak.
Only one man has passed this ordeal.
Are you trying to talk me out of this?
Of course not. I just... I just want you to be certain. When the blood of the demon takes hold, you will be on your own.
Like always.
Then may the spirits be kind.
No to pięknie. Aż mnie ciarki przeszły.
Welcome, Detective. I am the great Ra's al Ghul. Before you lies your first demon trial. Simply drink from the chalice. It is that simple.
Dobra, wypijmy z tej czary. Na pewno? Nie mam wyjścia chyba. Jedziesz, Batman.
Good. Feel the blood of the demon course through your veins, restoring your health and twisting your will.
What the f...
Your next task is simple.
To mi się podoba.
Follow me through this world, and the trial is complete.
Zmiana lokacji, ilość szczegółów.
Touch anything along the way, and you will die.
To mi się bardzo podoba. Gdzieś ty polas? Co mam robić? A, podążać. Wow, to jest świetne.
These tests prove if you are strong enough to lead my forces, to save this world from the evil that is destroying it.
Ja nie mogę, świetnie. To naprawdę jest zaskakujące. Patrzcie, jaka różnorodność. Niby samo Gotham, a, a jednak urozmaicenie wielkie. Tylko że teraz trzeba przelecieć daleko, używając właśnie bomby pikującej, widzę. Mam nadzieję, że przeżyję. O. Wow! I się roztrzaskał. Jak w Księciu Persji normalnie.
Are you the one I have searched for, detective? The one to succeed me?
Piękna grafika. Dobra, Raż, gdzieś ty polas. Czyżby to było to? Jo! Wow! Co się dzieje?
The blood of the demon has allowed me to live for six hundred years. Imagine the good that you could do with such a gift.
No. Słuchaj go, Batman. Coś on się wydaje bardzo mądry i dla nas może dobry, nie wiem. Chociaż to jednak on chce unicestwić trochę ludzkość, jak już mówiłeś. Oh yeah.
I can see your body is becoming weaker. The small quantity that I have allowed you to drink will only keep you alive for a few more precious hours. It is time for you to make the ultimate decision.
Dobra. Pora wybrać decyzję. Ja chcę po prostu przeżyć. Żeby ocalić miasto, potrzebuję lekarstwa. Twojej krwi potrzebuję, żeby zdobyć lekarstwo dla wszystkich. Batman, ja myślę, że Batman go trochę oszukuje. Pierdolcu można dostać z takiego... Jezus!
A dobrze, że ci ninja są. Szybcy są bardzo. Robią uniki. Wcale to łatwe nie jest. Ale udało się jakoś cudem.
It's time to face me in person. Complete this final challenge, and the blood of the demon will give you the gift of eternal life.
Ostatnia próba. Walka z tobą, wielkim Raszgulem. Ty jesteś tylko duchem. Dobra, ale jeśli mus, to mus. No to lecimy. I obru! Co się... No, no je.
You have done well, detective.
Znowu tu jestem?
Now, come and find me. Collect your reward.
Gotowy jestem, tylko gdzie mam iść? A, przez drzwi kulturalnie. Dzięki. Dzięki. Nie trzeba, nie trzeba, jestem taki pro.
You did it!
Yes, of course.
You sound surprised.
<laughs>
Of course not. I always had faith.
Where's Ra's? I need to see him now. I'm running out of time.
Your final challenge awaits you through this door. I pray the spirits will be kind.
Oj, módl się, módl się, kobietko. Mam się zmierzyć z Raszem.
Ra's al Ghul.
Ale grafika, cienie, wszystko to naprawdę daje taki zajebisty feeling.
Welcome, detective. It is time for your final challenge.
Gaming i w ogóle grywalność, że ja nie mogę. Coraz bardziej mnie ta gra zaskakuje.
Kill me. Replace me as the head of the demon. It is your destiny.
I will never kill. Not even you.
What? You lied to me.
I needed a sample of your father's blood. This was the only way.
Allow me to help you. Use my sword. Take it all.
No.
No.
And that is your final answer?
O nie. Co ty robisz? Co się dzieje? Zajebiaszcze pioruny z po kosmosu! Ej! On, on uzdrowiał. Jakim cudem? No pięknie. Zaczepiście.
Only one of us can leave this chamber alive.
I to będę ja, skurczysynu! Albo ty.
We'll see about that.
Więc walczmy. Troszkę się ciebie boję, bo jesteś taki promienisty, ale liczę, że moje umiejętności pomogą mi wygrać. Boże, jaka epicka muzyka. Ale co, co to ma być? O co tu chodzi? What the... No piknie. Wow!
You should have killed me when you had the chance.
No beautiful!
We are Legion! Our numbers are too great!
A ty szmat...
You cannot defeat us!
Zobaczymy. What the fuck? O my god, co się dzieje?
Witness the true power of my Lazarus Pit!
Co mam tu robić? A, impulsem go... Ja rozumiem. Muszę znaleźć takie miejsce, żeby strzelić impulsem w niego. Wtedy... A! Ła!
You should have joined.
I will never join you. Fuckers. Die, fucker! I will never survive. You will never survive. Umieraj! Giń! Dawaj mi krew, ja muszę ocalić Gotham, a ty ze mną... A! Teraz giń! Gdzieś ty jesteś? Spoduło! Nigdy się nie poddam.
We are fated to rule this earth, to wipe it clean of the scum of humanity. Only we can do this.
Ale ja go nie zabiję.
My father is old. His time is over.
Nie mogę go zabić, jestem Batmanem. Batman nie zabija, Batman jest honorowy.
Ours is just beginning.
Co ty, babo, mówisz?
Take his blade. Kill him.
Hmm. Ciekawe.
Accept your destiny.
Nie wiem, co będę musiał zrobić. Zrobię to, żeby ocalić...
Accept our destiny.
Zrobię, żeby ocalić świat.
You know I can't do that, Talia.
Then, beloved, you will have to die.
No, pięknie.
Our numbers are too great.
No, więcej was matka z szajze nie miała!
You cannot beat us! You cannot defeat us! We are Legion!
Będę musiał z wszystkimi, z całym waszym legionem się rozprawić w takim wypadku.
You cannot beat us!
Może wreszcie się uznacie, że...
Our numbers are too great! We are Legion!
No i gdzie? Co teraz? O nie, znowu to.
You will suffer!
No teraz mieczem będziesz jeszcze we mnie strzelał. A żeby cię tak ścisło.
You cannot beat us!
No pięknie! A, a to nie jest wcale takie łatwe, bo tu tyle trzeba rzeczy unikać, że trzeba dobrze w niego szczelić. Ła! Ło! Giń! Chodź tu. Gdzieś ty jesteś? Aaaa! Dasz radę, Batman, wierzymy w ciebie! I zgni, kurde, blade! Gnij, skurczy synie, a masz. O ja, jak go walnął w rączkę od miecza. Już po tobie. Przegrałeś. Teraz oddaj mi.
What are you doing?
Honorowo.
Listen to me, detective, and listen well. You will kill me. You will lead the League of Assassins, because if you do not join us, I will kill the only person you have ever loved.
No pięknie. A to jesteś niehonorowy.
This wasn't part of the plan.
Pętle.
Do it.
Spadła! Szmato.
Detective. You should have killed me.
Yes, he should have. What kind of a man sacrifices his own daughter? And you, you lied to me. I thought you loved me, Bruce. I thought you were ready to join our crusade.
Talia, I...
Don't! You two deserve each other.
You're looking old, Ra's. What's really going on here?
I have used the Lazarus Pit too many times. I've lived six hundred years. My mind and body cannot take much more. Each time I enter the pit, I am frightened of what will come out.
The Lazarus Pit has corrupted your mind. Think about it. If your pit falls into the wrong hands, you'll be powerless to stop centuries of destruction. This is your chance for redemption, Ra's. Call off your crusade, or I'll be back for you.
I'll be back. <laughs> Like a boss. No i co?
Bruce?
Możemy teraz stworzyć broń palną? Na razie nie, ja bym sobie ulepszył atak falą uderzeniową. Mi się to przyda, bo dużo razy z tego wykorzystuję, tak po prostu dla efektu.
Where the hell have you been? I thought you were dead.
Sorry to disappoint you.
Did you find Ra's? Hold on. Your suit's readings are back to normal. Are you cured? What's going on?
Ra's and his forces are based underneath Arkham City, extracting some kind of naturally occurring chemical he's called Lazarus. He's been using it for centuries, slowly perfecting the process until he was even able to bring himself back from the dead.
And you took some?
He forced me to.
Small doses appear to heal most ailments, but even the small amount I ingested had a few nasty side effects. Prolonged exposure has driven Ra's over the edge.
So, do you think you're cured?
No, the effects are temporary. Ra's tried to convince me to use his pit, but the risks are too great. When I'm done here, I'll need to investigate this Lazarus technology further. I told Ra's to shut his pit down.
And you think he will?
Unlikely. Ra's is addicted to the pit. I've given him one chance to break that addiction, or I'll be back to do it myself.
Teraz musimy sporządzić lekarstwo.
Did Robin get you that blood sample?
Yeah, he's down at Gotham General. It's going crazy there. I'll patch through.
Hey, Barb. Am I glad to hear from you?
It's me. What's happening there?
Bruce, it's not good. Gotham General has at least thirty confirmed cases. There are nearly fifty at Mercy, and it's looking like the pattern repeats all over the city.
I've run a simulation. Joker's blood could be in as many as two thousand people by the morning.
Nail the coffin.
The first fatalities are expected soon after that.
But this doesn't have to be your future, Gotham.
I'm on my way back to Freeze right now. Hopefully the blood sample I extracted from Ra's will complete the formula.
I hope you're right.
There is a better way. Behind this wall is mankind's chance for survival.
Jak mam, którędy mam wrócić? Hmm.
This panel is protected using Tiger encryption protocols. I can't decrypt it without access to the master control program Strange uses.
Chyba tędy, tą samą drogą, co przybyłem. Ale ja tędy szedłem? Nie pamiętam.
This panel is protected using Tiger encryption protocols. I can't decrypt it without access to the master control program Strange uses.
Kurczę, nie wiem, gdzie, gdzie mam iść. Kompletnie nie wiem. Dobra, chyba tędy. Tak, tędy, dobrze.
No i co? No i teraz musimy sporządzić lekarstwo. A to nie będzie takie łatwe, jak sami dobrze wiecie. Ale mam nadzieję, że się uda. I wszystko pójdzie jak po maśle, bo tyle się namęczyliśmy, żeby zdobyć właśnie krew tego oszołoma Ra's Ghula, który wchodzi do jamy i wychodzi zdrowy. I młody, jak piękna dziewica. Ach, te moje porównania i słowotwórstwo.
Protocol ten will commence in two hours.
Ja pierniczę. Ale dobra, Batman. Więc idziemy dalej. No to jest zagadka tylko. To zagad... No, żeby to chamstwo mi drzwi zamykało.
Did you see the way Penguin's guys just ran?
Cobblepot's finished here. We just need to wait, regroup, and then head into the tunnels and take out the rest of them.
Can't wait. It'll be a regular turkey shoot.
Sure will. Fly, little birdie.
Damy radę? Złapiemy go.
Bang!
Then what? Go back to the steel mill?
Nah, we gotta keep moving through the tunnels and find a way to get to the museum.
Jebudu!
What if Batman got him?
Then our job? Listen, between you and me, I hear Cobblepot's got all kinds of crap in that museum of his. We get there?
Kolejny.
Look who it is. This'll teach you for trying to steal from me. You guys go. We'll be along soon.
Oh, I think I just heard someone's skull cracking against that nice hard floor. Find the bloody puzzle.
Do what Joker said!
Tego się nie spodziewała szmata.
I found someone!
Podejdzie? Pewnie!
No. You too? Oh, God, wake up! What's wrong? Too scared to show yourself?
Jebudu!
It's looking like a rerun of last
Żyje jeszcze ktoś? A tam są skubańcy.
They've started using shields. They'll block head-on attacks, but that shield can't protect them from above.
It's the freaking... What are you gonna do?
Jebdu. Rozpierducha. No i po nich. Nie mieli szans. A dalej do Freeza pójdziemy w następnych odcinkach, zagrajmy w Batman. Subskrybujcie, komentujcie, naprawdę motywujcie mnie. Inne serie oczywiście też będą, ale na razie Batman jest tak epicki, że mi się podoba, więc see ya! Trzymajcie się ciepło.